Dzień dobry, cześć, z tej strony Wilku, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku mojej serii z gry Rollercoaster Tycoon trzy. Dzisiaj kontynuujemy to, co rozpoczęło się w poprzednim odcinku, a dokładnie kontynuujemy scenariusz Tygrysi Las. Nie wiem, dlaczego nazywa się ten scenariusz Tygrysi Las, skoro zajmujemy się tak naprawdę pandami. No ale dobra, takie tam szczegóły. Dobra, już wszystko w sumie powiedziałem. Zajmiemy się dzisiaj pandami. To będzie rzecz, na którą poświęcę tutaj pełno czasu. Pandy zaczęły wreszcie się mnożyć, no właściwie póki co zaczęły zachodzić w ciążę, więc nie do końca mnożyć, no ale już wszystko zaczyna już nabierać jakichś kształtów. No i powiem wam, że nie jest źle. Kasa jest, więc też mogę w sumie więcej tych boksów, tych wybiegów dla pand porobić. Nie wiem, czy one aż tyle miejsca potrzebują. Sprawdźmy, ja bym to sprawdził. Mm, zmniejszymy im, słuchajcie, tak na starcie ten boksik. I być może od razu sobie tutaj wrzucimy inne pandy, żeby też tak jakoś wielce nie kombinować. Uuu, tutaj, o, takie coś. Tutaj to przerwiemy. I rzućmy okiem na poziom ich zdrowia. Czy im tutaj pasuje wszystko, czy też nie? Czy wymagania tutaj stadne jeśli chodzi, i też jeśli chodzi o, o właśnie też wielkość pasują? Chyba jest wszystko dobrze. Okej, jeszcze trzydzieści trzy miesiące tylko. No to tam chwila, moment, cały odcinek, słuchajcie, zleci na to. No ale co zrobić, co zrobić? Tak tutaj to, to zrobili w tym rollercoasterze. Mm, tutaj też myślę zrobimy ten sam myk. Po prostu przedzielimy te, te klatki na dwoje i no, kolejne pandy po prostu tutaj wsadzę. Myślę, że powinny mi się one tutaj mnożyć tak jak to tam się działo. Dobra, tu też trochę mogę zwiększyć. Dobra. Dobra, pięknie. Czyli tu sobie doprowadzę ścieżkę. Dobra, najpierw może te, te domy. Okej. Hmm, z tej strony. Nie, dobra. Wstawmy to może tym razem tutaj, dobra. I tę możemy wstawić hmm, hmm, hmm. Z tej strony może. Okej. Dlaczego? O, dobra, mogę jednak wstawić. Mm, dobra. No i cóż, i taki plan jest, żeby po prostu one się mnożyły. To jest jedyny plan. Yy, niech się mnożą, później sobie poczekam. Yy, myślę, że będę zarabiał na tym mimo wszystko. Okej, no, tutaj coś oczywiście nie pasuje. Standard. Kurczę, ten... Czemu taki dziwny ten teren musi być? Naprawdę <laughs> nie mam pojęcia. E, dobra, wstawmy jednak najpierw e, ten, te, tę galerię obserwacyjną, galerię widokową.
Okej, ale małą, słuchajcie, bo myślę, że aż... Myślę, że moim gościom nie będzie robiło różnicy, do której pójdą i tak naprawdę do tych w ogóle nie będą chodzili, więc przynajmniej zróbmy tak, żeby to jak najmniej strat generowało. Dobra. Czy to działa, czy nie działa? Schody wyszły, czy nie wyszły? Coś tam jest. Dobra. Mm, teraz tylko z tej strony. Hop, hop. Jest, pięknie. Yy, tu jakieś połączenie w sumie dobrze by jakby było. Hmm. Średnio, słuchajcie, się da. Dobra. Jednak nie. Okej, no i dalej będę cudował oczywiście z tym, co mi tak wybitnie wyszło w poprzednim odcinku, czyli mm, z podwyższaniem, obniżaniem. Która to teraz była opcja? Kurde. To była chyba ta opcja. Fajnie, że można sobie właśnie te krawędzie dopasowywać. Okej, już chyba, chyba, chyba pasuje wszystko. Tak jest. Wydaje mi się, że jest, jest ok. Odpalać od... nie będę lepiej, bo póki co tutaj raczej zwierząt yy, no nie widać. No ale zaraz, słuchajcie, właśnie sobie je tutaj dodamy. Mm, tak jak to było w innych boksach, w innych wybiegach. Po jednej samicy, po jednym samcu. Co im nie pasuje? Czemu nie mogę tutaj wrzucić? O. Samica, samiec, czy tam odwrotnie. Obojętne. Dobra. Tu i tu. Tak jest. No i myślę, że z tego już niedługo może być całkiem konkretny pieniądz, chociaż póki co jestem no, no bardzo na minusie, jeśli chodzi o te pandy. Ale spokojnie, jak one się zaczną już mnożyć, to powinno być nieźle. Nie wiem, e, ile tych pand może mi się urodzić. Tutaj szczerze powiem, że, że nie mam pojęcia, czy, czy to będzie jedna panda, czy więcej. Dobrze by było, jakby jednak ich było ciutek więcej. Wtedy naprawdę duże pieniądze można by tutaj było zarabiać na nich. No ale dobra, tak czy siak ten scenariusz zapewne będzie wymagał naprawdę długiego, długiego czekania. Okej, tutaj jeszcze dozorca musi zostać wyszkolony, tego drugiego gnoja też wyszkolimy. I jeszcze dorzucimy po jednym, tak jak i to było w poprzednich, tych pierwszych klatkach. Okej, jak sobie tutaj wygląda mój park? Widzę, że ocena nie jest jakaś beznadziejna. Jeśli chodzi o śmieci, wymiociny, jest problem, no jakiś tam malutki jeszcze jest. Informacja nie działa. No chyba mechanika akurat mam. A, tylko jednego już, kurczę. Powiem wam, że jak coś się tutaj robi konkretnego, coś się tutaj buduje, to te informacje niestety umykają. Średnio tutaj parę rzeczy ogarnąłem. Podczas gdy chociażby ym, <laughs> stawiałem ścieżkę w poprzednim odcinku. No ale dobra, wszystko tutaj teraz już powinno być ok, ale tutaj dziurę dobrą wyżłobiłem, trzeba przyznać. <laughs> To mi wyszło. E, okej. Także, także tutaj jeszcze dorzucimy po dozorcy, tak jak już wspomniałem. No i już chyba wystarczy tego. Wystarczy czekać na efekty, wystarczy mm, po prostu czekać, aż zaczną się rodzić te, te młode pandy. Okej, dozorca, pięknie, drugi dozorca też zacnie.
Dobra. No, jak widzicie, hmm, jak widzicie, mogę w tej chwili zarobić tyle. Hmm, to jest ciekawe. Czyli co, jakbym sprzedał w tej chwili wszystkie zwierzęta, to bym zarobił tysiąc sto. Czyli właściwie już mógłbym zrobić potentata, na to wychodzi. No ale tak jak mówiłem, słuchajcie, ja będę mm, starał się jednak je rozmnożyć. Yy, po to zrobiłem te trzy, trzy, cztery boksy. A chociaż wiem, że tak nie musiałem robić, pewnie bym nie, nie musiał aż, aż tylu tych boksów mieć. To ona nie zarabia na siebie, bo oczywiście tego nie odpaliłem. No, brawa dla mnie. To też odpalimy. Kolejna panda jest w ciąży, no tak jak mówiłem, dwie pandy wystarczą. Mimo że nie są jakieś tam super zadowolone, mimo że te stosunki stadne są średnie, no to jednak widzicie, mnożyć się wtedy chcą. Okej, jak tutaj wyglądamy ogólnie w tym parku? Widzę, że chętni są na wszystkie atrakcje. To mi się podoba. Gości mało, ale, ale nie muszę jakoś tam wielce o nich też dbać, bo w tej chwili to tylko e, chodzi o te pandy. Dobra, miesięczny zysk z kolejek, nad tym jeszcze sobie popracujemy. Drugą kolejkę dodam, bo ona, ona jedynie będzie potrzebna mi do potentata. No ale nie muszę tego jeszcze teraz robić. Dobra, hamburgery nie działają. Hmm, dobra, już nie będę skąpił. Kolejny, kolejny mechanik, gościa wyszkolimy. Będzie przynajmniej dwóch ogarniętych tutaj. No i dobrze. I czekamy, słuchajcie, myślę, że bez sensu, żebyście tutaj siedzieli, patrzyli, słuchali, jak ja tutaj głupoty gadam. Po prostu sobie poczekamy do momentu, znaczy wy, wy nie będziecie czekali, ja po prostu przejdę do momentu, e, kiedy już będą rozmnożone te pandy, a wtedy się z wami przywitam jeszcze raz. No i wtedy zacznie się tak naprawdę dalszy ciąg tego scenariusza, także do zobaczenia. Witam was po kilkunastu miesiącach. Za chwilę panda powinna zacząć rodzić. Jak widzicie, jestem bogatszy o kilkanaście tysięcy dolców. No to jest właśnie magia rollercoastera. Właściwie mm, przez ten czas nic nie robiłem, po prostu gra była włączona, no a pieniądze zarobiły się same. Parę poprawek przez ten czas jednak musiałem uczynić, bo nie do końca dobrze tutaj <laughs> zrobiłem tę ścieżkę. No nie do końca było dojście, ale to były takie kosmetyczne poprawki. E, najistotniejsze jest to, że już tutaj powolutku mm, zmierzamy do, do pierwszego porodu i myślę, że zacznę tutaj coś zarabiać też za chwilę. No, widzicie, się ukryła. No, masz rodzić, a nie spać. Ciekawe, ciekawe.
W każdym razie za chwilę już powinno być tych pand troszeczkę więcej. No i też zaraz myślę sobie na nich zarobię. No takie trochę perfidne plany. Co tutaj się pojawiło? Panda będzie rodzić? Tak jest, urodziła już i urodziła tylko jednego, je, tylko jedno młode, ale za to będziemy mogli yy, zaraz już go sprzedać. Także czekamy też na kolejne pandy, bodajże cztery pandy były w ciąży. Ta ostatnia panda, która jeszcze chyba w ciąży nie była, kiedy się z wami żegnałem, już teraz w ciąży jest. No ale dobra, rzućmy okiem tylko, tylko, tylko na to, na to młode, na to młode. Czekamy aż, aż poziom zdrowia będzie trochę wyższy może. No i wtedy można, myślę, tą pandę już, już sprzedać. Okej, jak to się nazywa? Patricia, dobra. Widzę, że średnio im tutaj pasuje to, że są trzy te pandy. <laughs> No dobra, poczekajmy chwilę. No i zaraz ją sprzedam. E, widzę, że w tej chwili mogę aż dwa tysiące zarobić na pandach. Huh. <laughs> Ciekawe. Dobra, i wiadomo, w kolejnej, w następnej kolejności weźmiemy się za menedżera, czyli to będzie się związało od razu też z postawieniem kolejnej kolejki, kolejnej kolejki, ale to brzmi, e, <laughs> która też pozwoli mi e, zrobić potentata. Dobra, już widzę, że poziom zdrowia tej Patrici jest na całkiem dobrym poziomie, więc teraz sobie możemy ją sprzedać. Aż tysiaka, jak widzicie, na niej zarobiłem. No i już wychodzimy powolutku do przodu. E, powoli tu się to już zaczyna jakoś wyglądać. Czekamy teraz na kolejne pandy, tak jak mówiłem, w ciąży. Uuu, ale adopcji sporo. W ciąży, w ciąży są trzy kolejne. jedenaście miesięcy, czternaście miesięcy, trzy miesiące. Pięknie. Jakieś tutaj wyróżnienia otrzymuję, nie wiem za co, ale, ale okej. Okay. W każdym razie zabierzmy się już do tego rollercoastera. Widzicie, hajsu mam jak lodu, za dużo, aż za dużo, nie wiem co z nim teraz robić. No ale dobra, nie no, tak naprawdę wiem, wydamy go oczywiście na jakiegoś rollercoastera i można się o coś droższego pokusić. Hu, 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 może coś takiego, węzeł Neptuna. Rzadko kiedy mam możliwość w ogóle postawienia czegoś aż tak drogiego. E, tym razem na szczęście mogę, mogę sobie się tutaj sobie wydawać pieniądze, bo, bo je po prostu mam. Dobra, <laughs> co tutaj blokuje niby? E, nie do końca wiem dlaczego. Te drzewa się nie mogą same usunąć, no ale dobra. Jakoś myślę tutaj znajdziemy wyjście z tej sytuacji.
Huh. Tu przez chwilę chyba miałem podświetlone, że jednak mogę postawić. Noż kurde. O, o, o. Z tej strony słuchajcie sobie tak obrócone sobie to postawimy. No tylko teraz trochę wyjście, wejście nie pasują, ale to nie jest jakiś tam ogromny problem, to sobie doprowadzę bez problemu. Okej. Mm, napoje nie działały, teraz już działają, fantastycznie. Mm, czekamy na kolejną ciążę. Okej, ja sobie tutaj to dobuduję. No powiem wam, że ta edycja terenu to jest coś jednak, z czym mam problemy i, i, i co mi zajmuje trochę czasu. I też właśnie przez tą przerwę się tym bawiłem. No ale ogólnie to właściwie mm, <laughs> zostawiłem komputer włączony, nie musiałem nic tu robić, żeby, żeby, żeby ten park się utrzymywał. No to jest trochę słabe, naprawdę. Zdążyłem sobie kawę zrobić. Tutaj nie będę mówił jakiej marki, żeby za mało dawali po prostu. Zdążyłem to zrobić. No przychodzę, a tutaj już koniec ciąży. No tak to wygląda. Nie trzeba wielce tutaj nic śledzić, żeby, żeby tutaj coś wyszło. Okej. Okej. Czy teraz to trzyma poziom? Nie, teraz trzyma poziom, dobra. Okej, no to zrobimy coś takiego, taki myk. Jezu, znowu, znowu będą kłopoty z tym. Ja to już widzę. O. To mi się zaczyna podobać. Dobra, słuchajcie, jakieś dziwne kombinacje tu odwalam, ale niech to chociaż działa. Tyle, tyle oczekuję, nic więcej. Dobra, pięknie. Mogłoby być lepiej. O, teraz jest dobrze, dobra. Tu znowu coś się rozdzieliło, no kurde. O co tu chodzi? Dobra. Jak kombinować, to kombinować. Czemu nie? Dobra, tak będzie dobrze. Odpalamy to. Pełne obciążenie. No i dobra, jakaś ta scena zaraz się tutaj nam wyklaruje. Zobaczymy, zanim oni tu dojdą, to trochę czasu minie. W każdym razie no tutaj chodziło mi tylko o to, żeby po prostu była druga kolejka, na której coś tam zarobimy, no ale ogólnie chodziło też, też chodziło tylko o to, żeby te dwie kolejki były. No, chociaż całkowite miesięc-, miesięczne zyski też muszą być, nie, mo-, nie można o tym zapominać. No myślę, że co jak co, ale ta kolejka takie zyski będzie generowała. Dobra. Za pięć dolców, nie no więcej, dobra. Polipanda też będzie rodzić, więc zaraz jakieś tam młode się pojawią. sześć pięćdziesiąt. Więcej, więcej. No i jest fajnie, bo więcej widzę tutaj ta Polipanda urodziła młodych.
Czyli mm, wydaje mi się, że za chwilę wyjdziemy już na plus, jeśli chodzi o te zarobki na zwierzętach. No, no dobra, bez przesady, aż, aż trzy tysiące osiemset pięć muszę, muszę zarobić, żeby wyjść na plus. No, trochę sporo, no ale... Uuu, teraz to chyba deszcz powoduje to, że oni nie chcą za bardzo z tego korzystać, albo i nie. Hmm, no ten deszcz to jest spory problem w tym scenariuszu. Często się, widzę, pojawia. Dobra, jak tutaj wyglądają? Dobrze, dobrze, wszystko jest, jeśli chodzi o te wybiegi. Dobra, jeszcze słuchajcie, chwileczkę poświęcimy na tę cenę, no i przechodzimy już do sprzedaży tych pand. No to jestem okrutny, od razu je sprzedaję. Uuu. Nie chcą, nie chcą, za to nie chcą płacić. Dziwne to jest, że za to siedem dolców nie chcą dać, a za tamto o wiele mniejsze, o wiele mniejszą kolejeczkę, no dają więcej. To jest, to jest ciekawe, że za to potrafią osiem pięćdziesiąt, osiem trzydzieści bodajże dać, a za już y, <laughs> o wiele lepszego rollercoastera tyle już nie wyłożą. Nie rozumiem, nie rozumiem, czym oni się kierują. No dobra, nieistotne. Okej, tutaj jest całkiem zdrowa ta panda. Mm, oczywiście to jest matka, mm, to są młode. Dobra, myślę, że można już sprzedać. Pięknie. Jest hajsiwo. Tego też sprzedamy. No i mamy kolejne dwa tysiące. No, jeśli chodzi o zarobki, to mi to nie są potrzebne. Chodzi tylko o to, żeby tutaj zarobić, żeby cel został spełniony. Oczywiście zarobki, w sensie takim zarobki nie są potrzebne, że po prostu na nic z tego już nie wydam. Okej, no i chyba kolejny, tutaj kolejny okres oczekiwania na mnie czeka. Nie będzie tutaj nic za bardzo do roboty. No taki jest ten scenariusz. Dzieje się coś przez chwilę, później nie dzieje się długo, długo nic. Dobra, sześć miesięcy, dziesięć miesięcy. Okej, Parsley Panda, bla bla bla. Inne coś nie chcą już w tę ciążę zachodzić. Nie wiem, może tylko raz pandy mogą być. Ciężko stwierdzić, ale, ale ważne, że chociaż te dwie są w ciąży. Najwyżej, słuchajcie, zacznę sprzedawać po prostu te pandy, które mam. Właściwie już mogę zacząć to robić. Okej, czyli tutaj, gdzie nie ma, nie ma żadnych ciąż, to te pandy, myślę, posprzedaję. Eee, Parsley, tutaj tego pana można sprzedać. I tę panią też można sprzedać. No i tym samym za chwileczkę uda mi się zarobić to sto dolców na czysto. No nie jest to jakiś wielki problem. No okej, tutaj ciąża jest, czy już jej nie ma? Już jej nie ma, więc też sprzedajemy.
No i osiągnąłem poziom asystenta, ukończyłem ten poziom, wygrałem dużą sumę pieniędzy, faktycznie sporo, sporo, kurde. Z dziesięć tysięcy tutaj dostałem. Ciekawe, ciekawe. Dobra, mm, tego pana też wywalamy, też go sprzedajemy. I co musimy zrobić teraz? No i nic nie musimy zrobić teraz. Już skończyłem potentata. Kończyłem... Co? Już koniec? Serio? <laughs> No, jak widzicie, ten scenariusz można ukończyć dość szybko, bez żadnych większych problemów. Ja tutaj się chciałem bawić, zarabianie, w rozhodowywanie, a tutaj scenariusz kończy się sam i to jeszcze z trzydziestoma ośmioma tysiącami na koncie. Także cóż, ja wam bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam was do oglądania kolejnych odcinków. No, zostały nam dwa scenariusze z tego rollercoastera, więc ta seria już się kończy, no i więcej już nie będzie prawdopodobnie. Chyba że jakieś takie luźniejsze odcinki, no ale, ale to się okaże. W każdym razie teraz już wam bardzo dziękuję za uwagę, zapraszam na kolejny odcinek, w nim kolejny scenariusz. No, no łatwiutki, łatwiutki był ten, który pokazałem wam w tym i poprzednim odcinku. Trochę mnie zawiódł, no ale co zrobić. Teraz dziękuję wam już yy, chyba kolejny raz już za uwagę, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć.